Dzień dobry kochani, Monika Ordowska, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w naszym programie i zachęcam do wspólnej zabawy. Bardzo fajna zagadka obok mnie, imię bez literki A. Moi drodzy, bardzo, bardzo fajna zagadka i wydaje mi się, że każdy z Was będzie miał jakiś pomysł. Nie jest to żadna skomplikowana kategoria, chodzi dokładnie o imię. Imiona znamy wszyscy, każdy z nas ma jakoś na imię, więc wierzę, że ten telefon usłyszę błyskawicznie i że będę mogła za chwileczkę komuś z Was przekazać 100 zł. Czekam już na pierwszą przygotowaną osobę, zastanówcie się, poszukajcie takiego imienia, upewnijcie się, że w tym Waszym imieniu nie ma literki A, a później szybciutko się zgłaszajcie. Numer telefonu cały czas jest widoczny na dole ekranu, a ja w międzyczasie tradycyjnie przypomnę Wam zasady. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają ukończone 18 lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazany na dole ekranu numer. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby zdobyć nagrodę, należy udzielić prawidłowej odpowiedzi prowadzącemu program podczas połączenia ze studiem. Aby zostać połączonym ze studiem, należy w najkrótszym czasie udzielić prawidłowej odpowiedzi na zadane podczas połączenia telefonicznego pytanie. Jeśli Twoja odpowiedź zostanie udzielona w najkrótszym czasie, to system sam do Ciebie odzwoni, a Ty zostaniesz na żywo połączony z naszym studiem. Szczegóły znajdziesz na www.łowcynagród.com. Dobrze, zasady za nami, formalności już były, a teraz szybciutko zastanawiamy się, jakie to może być imię, imię bez literki A. Jeżeli ktoś z Was wpadnie na prawidłowe rozwiązanie, niech nie czeka, tylko szybciutko do mnie wpada. Jedno imię reżyser ukrył nam w kopercie. To jest tylko kwestia tego, jakie pomysły będę słyszeć, bo jesteście w stanie rozwiązać tę zagadkę z pierwszym telefonem, a czasami zajmuje to Wam troszeczkę więcej czasu. Wierzę, że za chwileczkę ktoś z Was wpadnie na to imię, o którym pomyślał reżyser i że za chwileczkę będę mogła komuś z Was stówkę zapłacić. Zastanówcie się, moi drodzy, i szybciutko wybierajcie numer, wpadajcie do mnie i wygrywajcie. Jest pierwszy telefon. Halo, halo.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry, jakie to będzie imię?
Dupa.
No, niestety nie. Jest to imię bez literki A. No szkoda, że kochani, nie udało się nam z pierwszym telefonem. Jesteście w stanie tę zagadkę rozwiązać. Dziwne, że takie telefony słyszę rano, powiedziałabym tak około południa. Zastanawiam się, czy dzieci nie powinny być w szkołach. Czasem takie telefony zdarzają się nam w nocy, czy zdarzały się w nocy. Teraz raczej nie zdarzają się. No szkoda, że ktoś stracił szansę na wygraną. Ale wciąż stówka dla kolejnej osoby, może jest to dobra wiadomość dla kogoś innego. Może żeby nie było takich sytuacji, żebyście nie tracili szansy na wygranie pieniędzy w naszym programie, zaproponuję 1000 zł. Większe pieniądze dla kogoś z Was, nawet 1000 zł do wygrania. Co Wy na to, moi drodzy? Nawet 1000 zł dla jednej osoby. O co chodzi z naszym bonusem? Wpadacie do mnie do studia, podajcie mi imię z tej koperty, bez samogłoski, a jeśli odpowiedź będzie prawidłowa, ja Wam czytam 5 bardzo prostych pytań i oprócz stówki gwarantowanej, jeśli odpowiecie mi na te pytanka prawidłowo, macie 900 zł w bonusie, co w sumie daje okrągły 1000 zł. Moi drodzy, na pewno warto, większe pieniądze od tej chwili do wygrania. Zastanówcie się, poszukajcie tego imienia bez literki A, a później błyskawicznie się zgłaszajcie i wygrywajcie.
Co jest w mojej kopercie? No i jak, moi drodzy? Jakie to może być imię? Imię bez samogłoski A, pamiętajcie. Dałam wam chwilkę na to, żeby się zastanowić, o jakie imię może chodzić. Jest to na pewno imię bez samogłoski A. Jeśli ktoś z was chciałby powalczyć o nawet 1000 zł od tej chwili, może błyskawicznie się do mnie do studia zgłaszać. Czy ktoś tutaj do mnie wpadnie? Kto ma pomysł, moi drodzy? A może twoje właśnie imię nie ma tej samogłoski A? Bo, moi drodzy, jak zaczynacie szukać, to nagle okazuje się, że rzeczywiście każde imię ma tą samogłoskę A, albo nawet dwie są gdzieś ukryte i jest telefon. Halo?
Tak, słucham.
Jakie to będzie imię bez literki A?
Robert.
Robert, no proszę, bardzo dobrze, bardzo pani dziękuję za podanie tego pomysłu. Robert jeszcze nie, Robert wędruje na naszą tablicę. Ale bardzo dobry pomysł. Słuchajcie, rzeczywiście, każdy zna jakiegoś Roberta. W tym imieniu nie ma samogłoski A, więc rzeczywiście mógłby być w kopercie ukryty Robert. Niestety jeszcze nie Robert. Kto ma jakiś inny pomysł, moi drodzy, szybciutko. Jeżeli jeszcze macie jakąś propozycję dla mnie, nie czekajcie, tylko szybciutko się zgłaszajcie, wybierajcie numer, wpadajcie do mnie do studia i wygrywajcie. Nawet 1000 zł od samego początku programu. Stwierdziliśmy, żeby dzisiaj i możliwie dużo osób do nas do studia wpadało, żebyście wygrywali szybciutko. Musimy wam zaproponować większe pieniądze. Wierzę, że ktoś, kto jest już przed telewizorem, zauważył, że proponujemy jeszcze większą wygraną i teraz szybciutko się do nas zgłosi. Moi drodzy, nawet 1000 złotych za odpowiedź z mojej koperty. Na pewno nie Robert. Jakie jeszcze imię przychodzi wam do głowy? Czy macie jeszcze jakąś propozycję? Imię bez literki A. Kto wpadnie jeszcze na jakieś imię bez literki A właśnie? Szybciutko, kochani, naprawdę szkoda czasu, także nie tracimy tego czasu, szybciutko się zgłaszacie i wygrywacie. Nawet 1000 złotych dla jednej osoby. Dla kogo?
Czy jest jeszcze ktoś? Bardzo fajna zagadka na sam początek, zagadka taka na rozgrzewkę. Bardzo bym chciała, żeby ktoś z Was tutaj do mnie do studia wpadł, żeby miał szansę nawet na 1000 zł. Nie mogę się już doczekać tak naprawdę, żeby kogoś z Was usłyszeć. No ale jeszcze tego trzeciego już w naszym programie telefonu nie usłyszałam. Mówi się do 3 razy sztuka, więc może z trzecim telefonem się uda. Na razie tylko jeden pomysł, kochani, na naszej tablicy, ponieważ ten pierwszy pomysł nie był wart zapisania i nie był zgodny z naszymi regułami tutaj. Poproszę reżysera o 2000. Może reżyser zapłaci więcej, może ktoś jeszcze się zmotywuje i ktoś jeszcze tutaj do nas do studia numer telefonu wybierze. Dał reżyser, zobaczcie, kochani, nawet 2000 złotych w tym momencie. Jakie jeszcze imię bez literki A przychodzi wam do głowy? Czy macie jeszcze jakiś pomysł? Pomyślcie o znajomych, pomyślcie o sąsiadach, nie wiem, pomyślcie o rodzinie. Czasem właśnie te najbliższe nam osoby są no, może się okazać, że te takie najprostsze pomysły są właśnie warte 2000. Bo czasem za bardzo kombinujecie. Czasem szukacie jakichś takich za trudnych propozycji. Ale Robert, bardzo, bardzo mi się podoba to imię, bardzo proste, znane wszystkim. To nie jest tak, że jest jakieś imię takie niespotykane. Nie jest to nic takiego bardzo trudnego. Właśnie o takie propozycje mi chodzi. Co jeszcze? Przychodzi wam coś do głowy? Jeżeli tak, wybieraj numer telefonu do studia, bo w tym momencie nie masz na pewno dużej konkurencji. Szybciutko, moi drodzy, jeżeli macie jakiś pomysł, nie czekajcie, tylko błyskawicznie się do mnie zgłaszajcie. Czekają nas dzisiaj wyzwania, czekają nas trudne zagadki. Będą zagadki dla osób spostrzegawczych, ale to za chwileczkę. Najpierw muszę usłyszeć imię z koperty. Uwaga! No moi drodzy, 704 304 304, kto wie? No moje imię nie pasuje, moi drodzy. Moje imię ma tą samogłoskę A. Imię mojej siostry, Marta, nawet dwie samogłoski A. Nie wiem, imię reżysera, Marcin, też nie pasuje, też jest A. Mojej córeczki Amelia, nawet dwie literki A. No, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę o odpowiedź. Jeszcze raz.
Ludwik.
Ludwik, no fajny pomysł rzeczywiście, ale nie wiem, czy nie jest troszeczkę wyszukane to imię, czy nie jest za trudne. Robert podoba mi się zdecydowanie bardziej, a Ludwik, no troszkę mniej. No ale rzeczywiście nie ma literki A.
Ludwik, tak? Dobrze. Ludwik wędruje na naszej tablicy. Zastanawiamy się z reżyserem, jakby wam tutaj troszkę pomóc tę zagadkę rozwiązać. No ale dobrze, na razie idziecie dobrym tropem. Tutaj zastanawiamy się, jak jeszcze was możemy na to imię naprowadzić. Umówmy się, że kiedy zaczynamy szukać, ja wam przed sekundką wymieniłam kilka najbliższych imion, najbliższych mnie. I rzeczywiście no, każde z tych imion ma samogłoskę A w tym imieniu. Musicie po prostu chyba troszkę jeszcze poszukać sami, no. <laughs> Za chwileczkę na pewno wam się uda. Jeżeli zastanowicie się o waszych znajomych, pomyślicie teraz. Właśnie to jest fajna zagadka, bo można sobie przypomnieć o nich i za chwileczkę wykonać do nich telefon. Znajomi, rodzina, nie wiem. No, po prostu musicie poszukać najbliżej siebie, kochani. Tak wydaje mi się, że tak będzie najprościej. Akurat najbliższe mnie osoby mają tą samogłoskę A w swoich imionach. Czy moja przyjaciółka Ania, też dwie samogłoski A. No, to ciężko jest znaleźć jakieś takie imię bez samogłoski A, ale cieszy mnie to, że może jest tak ciężko, bo w związku z tym szybciej usłyszę odpowiedź. Jeżeli już wpadniecie na takie imię, to jest bardzo duża szansa, że będzie to właśnie imię z naszej koperty. Uwaga, kto ma jeszcze jeden pomysł? Może do 3 razy sztuka. W związku z tym, że dwie propozycje na naszej tablicy, a czekam na trzecią propozycję, którą będę mogła, mam nadzieję, znaleźć w naszej kopercie. Czekamy. No, nawet 2000 złotych. Jakie jeszcze imię pasuje do naszej zagadki? Coś na pewno jeszcze można znaleźć. Nie Robert, nie Ludwik, tylko... Czekamy. Ja lubię tę zagadkę, bo tutaj w każdej chwili tak naprawdę mogę usłyszeć mojego zwycięzcę. My nigdy nie wiemy, kto i w jakim momencie tutaj wypowie nam to imię i kto i w jakim momencie tutaj do mnie do studia z tą właśnie prawidłową propozycją wpadnie. Więc to jest bardzo fajna zagadka. Ja też nie wiem, jak wiele osób jest z nami przed telewizorem, ale na razie usłyszałam już 3 osoby, więc wierzę, że jesteście, wierzę, że szukacie, że walczycie i że za chwileczkę z kimś znów będę mogła porozmawiać. To musi być imię i to musi być imię bez literki A. A może ktoś z Was spodziewa się dziecka i właśnie jest na etapie szukania imienia dla dziecka. To jest bardzo fajna, fajna propozycja. A może macie taki kalendarzyk imion, czy kalendarz zwykły, gdzie są te imieniny wypisane. Może w ten sposób trzeba poszukać. No zastanawiam się, szukam teraz jakiegoś innego rozwiązania możliwego, żeby tutaj znaleźć to imię i chyba to jest najlepsza propozycja. No poszukajcie, moi drodzy, poszukajcie, bo teraz już na pewno warto, nawet 2000 złotych są do wygrania, wzrosła jeszcze nasza nagroda bonusowa. I jest telefon kolejny, halo, halo?
Halo?
Tak?
Dzień dobry, poproszę o to imię.
Zbigniew?
Zbigniew. No, bardzo dobry pomysł. Pozdrowienia dla mojego taty. Właśnie chciałam powiedzieć, że jeszcze jest jedna osoba, która ma takie imię bez literki A, najbliższa mnie, Zbigniew. No i jeszcze nie Zbigniew. Skoro nie udało się z tymi trzema telefonami, z tymi trzema propozycjami, które są już na naszej tablicy, to ja muszę zaproponować 3000 zł, panie reżyserze. Bardzo mi przykro. Chcę, żeby widzowie mieli szansę powalczyć o jeszcze większe pieniądze. Dał reżyser, brawo, zgodził się. Nawet 3000 zł. Szukamy imienia bez literki A. A o jakim imieniu ty właśnie pomyślałeś? Czy wpadniesz jeszcze na jakieś imię bez literki A? Jakie imię jest w mojej kopercie? Szybciutko. Na pewno nie Robert, na pewno nie Ludwik i na pewno nie Zbigniew. Macie jeszcze jakąś propozycję? Jest jeszcze takie imię, musicie mi wierzyć. Jest jeszcze imię bez literki A na pewno. Bardzo bym chciała, żeby ktoś z Was na to imię już wpadł. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę o odpowiedź.
Wojtek?
Wojciech. Wojciech niestety nie. Słuchajcie, kochani, ja nie powiedziałam Wam, że nie można używać zdrobnień, że to musi być taka oficjalna forma imienia, ale akurat w imieniu Wojciech nie ma samogłoski A, więc ja zapiszę Wojciech. Jeszcze nie Wojciech, ale to jest bardzo dobry pomysł, bo każdy jakiegoś Wojtka zna, prawda? Więc skupiamy się na tych oficjalnych formach imienia. Każdy z Was zna też jakiegoś Roberta czy Zbigniewa, prawda? Z Ludwikiem ja nie jestem taka pewna, bo akurat ja nie mam żadnego znajomego Ludwika, ale jest to też znane imię. To nie jest coś takiego bardzo niespotykanego. Podobnie jest z moim imieniem z koperty. Każdy z Was to imię na pewno zna. Każdy może to imię tutaj u nas w studio podać i wierzę, że za chwileczkę właśnie tak się stanie. Szukamy wciąż imienia bez literki A. Czy znajdzie się jedna osoba, która na takie imię wpadnie? 704 304 304. Czekamy, jeszcze 3000 w grze. No musiałam dać te pieniądze dzisiaj, bo wiem, jaka jest pogoda na zewnątrz i wiem, że wy wolicie na pewno spędzić sobie czas gdzieś na dworku bardziej niż siedzieć w domu, prawda, moi drodzy? Bardzo bym chciała, żeby ktoś z was tutaj do mnie do studia wpadł i aby miał szansę nawet na 3000 złotych. Spróbujcie, moi drodzy, szukamy imienia, więc ta kategoria nie jest jakaś trudna, prawda? Imię to jest chyba najprostsza kategoria, którą moglibyśmy zagrać, a tylko ktoś z was musi na takie imię bez literki A wpaść. Czy wpadnie? Czy ktoś z was również wpadnie do mnie do studia? Czy szybciutko usłyszę to imię bez literki A? Jeżeli masz jakiś pomysł, nie czekaj, błyskawicznie wpadaj tutaj do mnie i wygrywaj nawet 3000 złotych do zabrania. Czekam na mojego zwycięzcę. Kto powalczy? Kto tutaj wpadnie? No, kochani, skupiamy się na imionach. Imię bez literki A jest do znalezienia. Kto powalczy o nawet 3000 złotych. Czekamy.
Szybciutko? Słuchajcie, naprawdę, to jest zagadka taka na rozgrzewkę. Powinniśmy już biec dalej, powinniśmy już rozwiązywać kolejne zagadki. Ja bym bardzo chciała, żeby ktoś tutaj do mnie do studia już wpadł. Muszę słyszeć kolejne pomysły. Bardzo łatwo dzisiaj wpaść na otwartą linię. Każdy może ten swój pomysł sprawdzić. No ale zanim znajdziesz się tutaj w moim studio, to musisz się upewnić, czy w twoim imieniu nie ma samogłoski A, a później szybciutko wziąć telefon i wybrać numer, moi drodzy. 704 304 304 to jest numer telefonu, który wybieracie, jeśli chcecie wygrywać w naszym programie. Do wygrania nawet 3000 zł. Ja już nie mogę się doczekać, żeby kogoś z was usłyszeć, ale chciałabym usłyszeć możliwie szybko, bo czas naszego programu też jest ograniczony. My mamy kolejne zagadki przygotowane, również zagadki trudniejsze, zagadki jeszcze za większe pieniądze, a wszystko zależy dokładnie od was, moi drodzy. Tak szybko, jak wybierzesz numer, wpadniesz do mnie do studia i rozwiążesz zagadkę, tak szybko sobie dasz szansę na rozwiązanie zagadki kolejnej i wygranie kolejnych pieniędzy. Zapraszam do studia. Nie Robert, nie Ludwik, nie Zbigniew i nie Wojciech. Więc jakie jeszcze imię przychodzi wam do głowy? Masz jeszcze jakiś pomysł? Czy jest przed telewizorem jedna osoba, która znalazła imię bez samogłoski A? Kochani, bo coś za długo to wszystko trwa, za długo słyszę tę ciszę. Czy nie ma dzisiaj was przed telewizorem? Tym bardziej powinieneś spróbować. Naprawdę nie masz dużej konkurencji. Kto wpadnie do mnie do studia? Kogo szybciutko tutaj usłyszę? Moi drodzy, kto ma jeszcze jakiś pomysł na imię bez literki A? Jesteście w stanie tę zagadkę rozwiązać bardzo szybko. Ja jestem pewna. Kto tu wpadnie? No, moi drodzy, halo, halo, dzień dobry.
A ja rozdzwoniłem się do tej gry komputerowej tu z telewizora?
No tak, poproszę o to imię bez A.
Wie pani co? Ja tu znam hasło jedno. Bo przepiszę pani Igor, słowo Igor.
Igor, no bardzo się cieszę, że mi pan podał to imię, bo rzeczywiście w tym imieniu nie ma samogłoski A, ale nie jest to jeszcze imię z koperty, bardzo mi przykro, ale może wpadnie pan jeszcze na jakiś pomysł i będę mogła wtedy panu oddać pieniądze, bo jeszcze zagadka cały czas jest nierozwiązana, jeszcze cały czas te pieniądze są w grze. Super pomysł, bardzo panu dziękuję za ten pomysł i czekam na kolejnego gracza, moi drodzy. Jeszcze nie udało nam się tej zagadki rozwiązać. Wierzę, że za chwileczkę ta zagadka zniknie z ekranu. Zapraszam was bardzo, bardzo serdecznie tutaj do mnie do studia. Jeśli jest jeszcze ktoś przed telewizorem, kto ma jakiś pomysł inny niż te pomysły, które zapisałam, niech nie czeka, tylko szybciutko do mnie wpada, dobra? Nie Robert, nie Ludwik, nie Zbigniew, nie Wojciech i nie Igor. Jest kolejny gracz. Dzień dobry, jakie to imię?
Wiktor.
Wiktor, no proszę, super pomysł, bardzo mi się podoba, bardzo modne teraz imię. Widzę, że w końcu się rozdzwoniliście, słyszę telefon za telefonem, co mnie bardzo cieszy. Jeszcze to nie jest niestety Wiktor. Wiktor wędruje na naszą tablicę. Też dobry pomysł, bardzo dobry pomysł. Nie ma samogłoski A. No brawo, ale jeszcze nie Wiktor, moi drodzy. Skoro nie Wiktor, to jakie to będzie imię?
Co już mamy? Uwaga! Robert, Ludwik, Zbigniew, Wojciech, Igor i Wiktor. No, udało nam się kilka tych pomysłów znaleźć. Jeszcze jedno imię, szybciutko. Czy jeszcze ktoś z Was wpadnie na jakąś propozycję imienia bez literki A? Jeśli masz pomysł, nie czekaj, błyskawicznie do mnie wpadaj. Jesteśmy naprawdę na dobrym tropie. Bardzo bym chciała komuś z Was nawet 3000 zł oddać, ale jeszcze chwileczkę zaczekam, jeszcze będę cierpliwa. I jest kolejny gracz, no proszę, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakie to będzie imię?
Józef.
Józef, no proszę pana, naprawdę jedna z bardzo fajnych odpowiedzi. Jeszcze nie Józef, ale też bardzo dobry pomysł. Zobaczcie, no Józef. Józef dopiero teraz usłyszałam. Jeszcze nie Józef, jeszcze nie, ale czekam na kolejnego gracza. Wierzę, że za chwileczkę ta zagadka zostanie rozwiązana. Moi drodzy, nawet 3000 zł do wygrania. O jakim imieniu nikt jeszcze dzisiaj nie pomyślał? Na jakie imię jeszcze nikt nie wpadł? Może ty właśnie siedzisz przed telewizorem i myślisz sobie, a mam to imię, wiem, o jakie imię chodzi. Kochani, jeżeli macie jakiś pomysł, nie czekajcie, tylko błyskawicznie wpadajcie do mnie do studia, dobrze? Wpadajcie i podajcie mi to imię bez literki A. Zapraszam. I jest kolejny gracz. No super, dzisiaj dzwonicie. Dzień dobry.
Dzień dobry. Imię to Jerzy.
Jakie to będzie imię? I jeszcze raz.
Jerzy.
Jerzy, tak? Jerzy. No bardzo dobry pomysł. Jeszcze nie Jerzy. Jerzy zapisuję. Jeszcze nie Jerzy. Czekam na kolejnego gracza, moi drodzy. Wymienię wam, co już było. Bądźcie czujni, bądźcie uważni, bo tutaj słyszę teraz telefon za telefonem i w każdym momencie ktoś może podać właśnie wasze imię, to imię, które znaleźliście. Więc tutaj trzeba się skupić, skoncentrować. Ja wam przeczytam, co już było, ok? Był Robert, był Ludwik, Zbigniew, Wojciech, Igor, Wiktor, Józef i Jerzy. Czy macie jeszcze dla mnie jakieś imię bez literki A? Czy jeszcze ktoś z was jakieś imię bez literki A właśnie znalazł? 704 304 304 to jest numer telefonu, który wybieracie i wpadacie do mnie do studia. Wpadacie po nawet 3000 złotych. Czy ktoś wpadnie, czy ktoś skojarzył? Imię bez literki A. Czekamy? Kochani, o jakim imieniu dzisiaj nikt nie pomyślał? Mnóstwo pomysłów już na mojej tablicy. Ja potrzebuję usłyszeć strzał w dziesiątkę. Czy wpadnie do mnie do studia jedna osoba, która wpadła na prawidłowe rozwiązanie, na rozwiązanie z mojej koperty? Skoro nie Robert, Ludwik, Zbigniew, Wojciech, Igor, Wiktor, Józef i Jerzy, to co? Co jeszcze przyszło ci do głowy? Szybciutko, moi drodzy.
Kto wie, szybciutko wybiera numer. Teraz. O jakim imieniu nikt jeszcze nie pomyślał? To imię tutaj jest w mojej niebieskiej kopercie. Szybciutko? Proste imię, popularne imię, imię, które jest znane, imię, które mam nadzieję za chwileczkę znajdziecie, wpadniecie na nie. Nawet 3000 zł proponuję za rozwiązanie naszej zagadki. Kto ją rozwiąże? Jakie to jest imię bez literki A? Kto ma chwilkę czasu, żeby dzisiaj zatrzymać się na chwileczkę, zastanowić, znaleźć to imię, wybrać numer. No, trzeba być cierpliwym, trzeba mieć refleks też, bo kto pierwszy, ten lepszy w naszym programie. Kto wygra te pieniądze? Nawet 3000 zł do zabrania. Imię bez literki A. Szybciutko? Jestem pewna, że przed telewizorem ktoś jest, ktoś, kto ma to imię, ktoś, kto wyszukał to imię, znalazł i chciałby nawet 3000 zł wygrać. Nie mam co do tego najmniejszych wątpliwości. Pytanie, czy taka osoba może wybrać numer telefonu do studia, czy może do mnie się zgłosić? Bardzo bym chciała kogoś z Was już usłyszeć, moi drodzy, bardzo bym chciała komuś z Was już nawet 3000 zł przekazać, ale no musicie być przygotowani i muszę ten telefon usłyszeć. Kto spróbuje? Uwaga! Szybciutko. I jest telefon, no proszę, dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę o to imię.
Krzysztof.
Krzysztof, zobaczcie, Krzysztof. No dopiero teraz usłyszałam Krzysztof imię. No brawo dla pani, oczywiście, bardzo fajna propozycja. Jeszcze nie Krzysztof, ale brawo. To pokazuje, że można znaleźć jakieś proste, fajne imię. Jeszcze nie Krzysztof i czekam na kolejnego gracza. Czy za chwileczkę uda nam się tę zagadkę rozwiązać? Reżyserka, myślę, że... A może możemy zaproponować, panie reżyserze,